Witaj w projekcie Sztuczna Inteligencja AI ChatGPT odpowiada na pytania. Pytanie czwarte. Za ile dobrych uczynków Pan Bóg mnie zbawi?
Pytanie o to, ile dobrych uczynków jest potrzebnych, aby Bóg nas zbawił, dotyka istoty chrześcijańskiej nauki o zbawieniu. Biblia naucza, że zbawienie nie zależy od naszych własnych zasług czy ilości dobrych uczynków, które wykonujemy. Nie jesteśmy w stanie sami sobie zasłużyć na zbawienie. Dlaczego? Ponieważ wszyscy jesteśmy grzesznikami i nasze dobre uczynki nie są w stanie zadośćuczynić za nasze grzechy wobec doskonałej świętości Boga. Bóg w swojej nieskończonej mądrości i miłości ustanowił plan zbawienia przez Jezusa Chrystusa, który jako Syn Boży stał się człowiekiem, złożył ofiarę na krzyżu za nasze grzechy i zmartwychwstał, aby dać nam życie wieczne. Zbawienie jest darem łaski Bożej, a nie wynikiem naszych działań. Jezus Chrystus jest jedyną drogą i jedynym pośrednikiem do zbawienia. Przyjmując Go wiarą jako naszego Zbawiciela i Pana, otrzymujemy przebaczenie grzechów i dar wiecznego życia. Nasze dobre uczynki są ważne, ale nie są podstawą naszego zbawienia. Są one owocem wiary i miłości wobec Boga, ale one nas nie zbawiają. Ważne jest zrozumienie, że zbawienie jest darem Bożym, który przyjmujemy przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Nie ma konkretnej liczby dobrych uczynków, która by nas zbawiła. To właśnie Boża łaska, miłość i ofiara Jezusa są fundamentem naszego zbawienia. Odpowiedź na pytanie, za ile dobrych uczynków Pan Bóg mnie zbawi, brzmi następująco: nie zbawiamy się za pomocą dobrych uczynków, ale przez wiarę w Jezusa Chrystusa i Jego dzieło odkupienia na krzyżu. To jest fundamentem chrześcijańskiej nauki o zbawieniu i wyrazem niezwykłej miłości i łaski Bożej. Pismo Święte naucza: łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. Nie jest to więc waszą zasługą, lecz darem Boga. Nie za dokonane czyny, aby nikt się nie chełpił. Jesteśmy Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie dla dobrych czynów, które Bóg dla nas przygotował, abyśmy zgodnie z nimi postępowali. List do Efezjan, rozdział 2, wersety od 8 do 10.
Dziękuję za uwagę. W przygotowaniu pytanie numer 5 zapraszam wkrótce. Polecam też materiały zebrane pod widocznym w opisie linkiem.